Dzisiaj sobie zagramy w Aquapark I O. Wiem dlaczego, wiecie czemu mnie nie było tak dawno na kanale, bo no musiałam się uczyć, bo już jest szkoła. No i yy, zagramy sobie w, już mówiłem, Aquapark I O. Yy, kto gra, pisze teraz w komentarzu, yy, gram w Aquapark I O. Dobra, mam tyle postaci. Na, chcę zdobyć pięć tysięcy na tego. Ale nie mam jeszcze, to zagram sobie tym krasnoludkiem. Pamiętajcie o subskrypcji i o, o łapeczce do góry. Nie jestem w to jakoś dobry. Jestem słaby w tą grę. Na farcie tylko tutaj wygrywam. Naprawdę, na farcie tylko tu wygrywam. Ale mam lagi. Ale mam pierwsze mi... No, uflutk. Wie... A wiecie o tym, że oni się teleportują? Jest! Co ja zrobiłem? Ja. Dobra. Pierwsze znowu. Ale mam lagi. Dawaj. Jest! Jest, jest, jest! Jeszcze go tam spychnąłem. Jest. Wygrałem. Jej. Jak ja mam zero killi? Jak? No jak zero killi? O nie. Dobra. Jeśli chcecie jeszcze więcej takich filmów, yy, yy, za tydzień albo za dwa dni będzie kolejny film. Jak chcecie, to piszcie w komentarzu, no i e, zalajkujcie, no i zasubskrybujcie, a ja e, zobaczę i będę widział, że czy będziecie chcieli, czy nie. Bo jak nie będziecie chcieli, to nie będę nagrywał, no bo jak wy nie chcecie. Mam tylko dziesięć procent. Nie, już osiem. O nie. O nie, już. Oni się teleportują, widzicie? Teleportują się, widzicie?
A, dogonić cię. Dogoniłem go. Nie, drugie miejsce. Nie, drugie miejsce. Pierwsze! Ej, pierwsze miejsce, widzicie to? Pierwsze! Ej, co jest? Przecież byłem drugi. Może za kile? Nie wiem. No i kolejna mapa, jej. Co to za reklama? Mam patent na reklamę. Już nie ma, widzicie? Po prostu się wyłącza grę. No i już się... O, jestem na nowej mapie. Hmm. Szkoda, że tu się nie nabija pucharków. Szkoda. Nie mogę być jedenasty. Ile killów zrobiłem? Jest... Mam... Nie dolecę, nie. Nie, nie dolecę. Wiecie, jak ominąć tą reklamę? Po prostu wychodzisz, no i tak. Kto zna, kto wie o tym, pomyśl, o, o tym, to zostawię teraz łapkę do góry. No i komentarz, um, komentarz byle jaki. Hmm. Byle jaki. A ja mu przypnę serduszko. Przypnę mu serduszko, jak to napiszę. Nie. To wychodzisz i już nie ma reklamy. Jedziemy so sobie. W nerwie go, dawaj, ty, ty łamigusie, ty, ty piercibąku. Oni się teleportują, co za gówniaki. I widzicie? Teleportują się, co za gówniaki. Gumniaki. Oni, no jak oni, widzicie? Oni się teleportują, ja pierdzielę, jacy, no ja nie wiem, no murzyn z Afganistanu. Nie, co to jest? Nie, nie, nie chcę żadnego, żadnej reklamy słuchać.
No kurde, jaki śledź. Chodź tu. Ale śledź. Ale ja, ja jestem, mówiłem, że jestem nubem. Mówiłem, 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 mówiłem. Jestem nubem w tą grę. Nie chcę. No i myślałam, że będzie reklama. Rush Wars chyba już nie będzie na moim kanale, bo nie wiem, jak tu zainstalować. No mam e, Rush Wars, ale jest jakiś update i nie mogę tego zainstalować. Dawaj tego gówniaka! On jest pasztetem! Tłustym pasztetem! Dawaj tego paszteta! Pasztet to jest! Pasztet babuni! Chodź tutaj do mamusi! Pasztecie! Pasztet! Chodź do mamuni! Pasztet! Pierwsze miejsce! Pasztet! Pasztet mamuni, dawaj mi! Dobra, i to by było już na tyle. Jeśli chcecie więcej takich filmów, ja wam przypnę serduszko, jak napiszecie yy, lubię grać w Aquapark I O. No i napiszcie byle jaki komentarz, to wam przypnę serduszko. No i jak ktoś ma kanał, to spróbuję go zalajkować. Bo jak tyle będzie osób, no ale pewnie nie. Dobra, to ja już się żegnam. Pa, czołem, elo, pa. Czemu takie przywitanie? Nie wiem, bęk. Nie wiem, czemu takie przywitanie, ale okej. Co to jest za reklama?